Witamy z kolejnej gali PLMMA, tym razem w Wilanowie. Jest z nami Lambert Akhiadov, zwycięzca swojej walki. Lambert, powiedz nam, jak oceniasz swoją postawę? Czy dałeś z siebie wszystko w tej walce? Było coś, co mógłbyś zmienić?
A бой как оценить? А ма по плану
Бой план хостина тарюхвач бой нифтели шақделера.
Mówi, że szczególny plan nie miał na tą walkę. Mówił, że jak potoczy się walka, tak ją będzie prowadził i na szczęście, że ją wygrał.
Rozumiem. Co dalej z jego karierą? Możesz zapytać go, czy ma jakieś konkretne plany, jakichś konkretnych przeciwników, z którymi chciałby powalczyć tym razem.
A дальше план шмою, противник уяха,
Тренировки, дик тренировки я дик хылюала.
Jak na razie to konkretnych przeciwników nie ma, tylko plany ma na dobre treningi i się doświadczenia nabierać więcej.
Rozumiem. A czy jakiś pomysł co do przejścia do innych wyżej postawionych federacji, jak na przykład KSW? Czy myśli już o tym, czy to jeszcze zbyt dalekosiężne plany?
A дальше организации, например, ksw, mma Attack, дальше вагляон, буду хадагама.
Ачон леч куза у куза лета руху ордоала кадады.
Jak na razie to mówię, że z planami do przodu nie skacze, jak na razie walczy tutaj, a jak pójdzie dalej, to zobaczymy mu.
Dobra, jeszcze jedno szybkie pytanko na koniec. Kiedy będziemy mogli znowu zobaczyć cię w profesjonalnej walce w oktagonie?
Следующий профессиональный бой Мацгурвошен, ba?
Через месяц примерно.
Na przykład czy za miesiąc najdłużej.
Dobra, dziękujemy bardzo, pozdrawiamy widzów mymma, życzymy miłego wieczoru.
Dzięki.